Robię ci lodzika. Mówisz na mnie mokra cipka. Dziś w Palermo. Napełniasz moją cipkę spermą. Nawet egzorcysta z numeru sześćset sześćdziesiąt sześć i tak dalej przyjeżdża i kreci parówą. Egzorcysta za niecałe trzysta. Napełnij mnie swoją spermą, obiecuję, że będę grzeczną dziewczynką.
Koreanko, wybacz mi. Nie dotknę już więcej twojego Maciusia.
I don't give a fuck shit the fuck up get on your knees and grace my feet.